Po dwóch partiach części klasycznej meczu z egipskim arcymistrzem Heshamem wynik brzmiał 1-1 i konieczne w celu wyłonienia zwycięzcy było rozgrywanie dogrywek. W Pucharze Świata w odróżnieniu na przykład do Mistrzostw Polski dogrywki rozgrywane są następnego dnia, również o godzinie 15. Wszystkie zresztą zmagania na Pucharze Świata zaczynają się każdy dzień zmagań o godzinie 15, a tempo gry na pierwszym etapie dogrywek wynosi 25 minut na całą partię i 10 sekund za wykonane posunięcie. Następne etapy to 10 plus 10, potem 5 plus 3 i na koniec 3 plus 2 do znalezienia zwycięzcy, czy do wyłonienia zwycięzcy. Natomiast pierwszy etap, tak jak powiedziałem, to 25 plus 10 i to jest takie tempo zdradliwe, bo wydaje się, że już nie gramy szachów klasycznych, faktycznie tego czasu jest znacznie mniej, ale 25 plus 10 daje możliwość zagrania naprawdę jeszcze głębokich szachów. Zresztą najlepsi na świecie nawet krótszym tempem potrafią grać na mega dobrym poziomie, a 25 plus 10 naprawdę daje możliwości utrzymywania tej gry na sensownym poziomie. Co się zmienia, kiedy przechodzimy do tempa szachów szybkich? No zmienia się oczywiście to, że przygotowanie, jak mamy fajną ideę, odgrywa jeszcze większą rolę, bo jak przeciwnika szybko wpędzimy w jakieś tam zaskoczenie, no to oczywiście tego czasu ma mniej niż w partii klasycznej. Ja zaczynałem ten mecz od białych, podobnie zresztą jak w części klasycznej, tak i w dogrywce właśnie białe miałem w pierwszym pojedynku, no i bardzo chciałem coś zrobić, bo wiadomo, wyjście na prowadzenie daje spory komfort. Zobaczmy, jak się do tego zabrałem. Zacząłem znowu od ruchu E4, E4, przeciwnik E5, tutaj żadnej zmiany nie ma, skoczek F3, skoczek C6 i w odróżnieniu od partii klasycznej tutaj poszukałem takiego wariantu, można powiedzieć kawiarnianego, troszkę na jedną partię, takiego, który jak przeciwnik zna, no to się nie pobawimy, a jak przeciwnik nie zna, no to może uda mi się dostać fajną pozycję. Zagrałem goniec C4, oczywiście to jeszcze absolutnie normalne, zaproszenie do partii włoskiej, goniec C5 i tutaj nie D3, tylko C3 zagrałem, skoczek F6 i znowu nie D3, tylko D4. To się chyba atak centralny nazywa, natomiast nie jestem tutaj specjalistą, jeśli chodzi o nazwy debiutów. Bicie nie E5, bo E5 jest ruchem całkiem niezłym, ale ja przygotowałem CD4 i na goniec B4 taki ruch skoczek D2. Ruch gambitowy, ruch oddający pionka, bo tego pionka można tutaj chapnąć po prostu tak.
Natomiast taki miałem plan tutaj, parę osób, paru arcymistrzów, którzy się tutaj znajdują, Radek Wojtaszek, Grzesiek Gajewski, zachęcali mnie do tego, żebym grał agresywniej, żebym tego zawodnika sprowokował do dynamicznej gry. No i w związku z tym właśnie wybrałem taki, a nie inny scenariusz, żeby nawet oddać pionka, ale zmusić przeciwnika do troszkę niestandardowej gry. Jak się przygotowywałem, to stwierdziłem, że najprawdopodobniej zaskoczony przeciwnik nie pobije tego pionka i się nie pomyliłem. Nie zmienia to jednak faktu, że mogłem być może troszkę głębiej poznać tajniki tej pozycji, bo alternatywą, jeżeli nie bijemy, no to jest tak naprawdę ruch D5. No można jeszcze zacząć od bicia, natomiast no główny wariant to jest skoczek E4, D5 i teraz na przykład skoczek E7, roszada i tutaj na przykład tego typu pozycje się pojawiają. Można też inaczej białymi zagrać. Tutaj różne są kolejności i w tych różnych kolejnościach są różne niuanse. Nie będziemy o tym oczywiście teraz mówić, no bo kluczowe jest to, że przeciwnik zagrał tutaj D5, czyli nie przyjął ofiary pionka, ja E na D5 i przeciwnik skoczek D5, czyli jak ktoś jest zaskoczony, to właśnie w takie coś idzie, dokończyć może za chwilkę normalnie rozwój, ma zdrową pozycję, ale to jest pozycja dość kąśliwa. Ja widziałem, że tutaj w szachach szybkich na internecie dokładnie taki układ stanął w partii Fabiano Caruany z Magnusem Carlsenem i tam wydaje się, że ta linia może być dość ciekawa. Natomiast jeśli dobrze pamiętam, to Magnus pobił tutaj. Można też gońcem odchodzić na E7. Ja oba te ruchy miałem przeanalizowane w miarę sensownie, a przeciwnik zagrał goniec A5. Strasznie mnie tym ruchem zdziwił. Byłem przekonany, że to jest fatalne posunięcie, bo goniec no, jest kompletnie źle ulokowany. Na polu E7 kontroluje przekątną, kontroluje pole G5, natomiast jeżeli idzie na D2, no to wymienia skoczka, którym ja od razu skaczę na E4, no i widać, że goniec dużo lepiej stałby na polu E7, ale okazuje się, i to mnie bardzo zdziwiło w partii, przypominam, że to jest analiza bez silnika, więc ja tutaj za dużo rzeczy nie wiem. Jest to wyjątkowa analiza, bo między partiami, nie komentowałem oczywiście partii między pojedynkami, rzuciłem na chwilkę okiem, żeby mniej więcej wiedzieć, jeżeli bym powtarzał tę linię, co tu się mogło wydarzyć. Ale no było to tak pobieżne, że praktycznie nie mam pojęcia, co się działo w tej partii. Natomiast przeciwnik zagrał skoczkiem C na E7, bardzo logiczny ruch, no chce zagrać C6. I ja tutaj byłem przekonany, moi drodzy, że ta pozycja to musi być właściwie no, na pograniczu wygranej, tak ją oceniałem.
Oczywiście ultraoptymistycznie, bo czarne nie zrobiły jeszcze nic złego, czarne są dość solidnie, stoją niżej, zwłaszcza to widać po B4, goniec B6, ale żeby coś tutaj udowodnić, no trzeba grać agresywnie i wydaje mi się, że ja pierwszy już ruch zrobiłem nie za dobry, czyli goniec G5. Od razu żałowałem, jak go zrobiłem, bo ja myślałem, że wymuszenie ruchu F6 to jest dla mnie wielkim sukcesem, a okazuje się, że to jest kompletnie niepotrzebne dla mnie, więc być może trzeba było albo zacząć od ruchu hetman B3, żeby zwiększyć nacisk na skoczka, albo zrobić prosty ruch typu wieża E1 i zobaczyć, co zrobi przeciwnik. Jak zagra ruch C6, no to wtedy może hetman B3, może można nawet jakieś ruchy, no skoczek E5 mi się nie podobało, bo to skoczek F5, jakieś tutaj akcje są, ale hetman B3 można zagrać, zobaczyć, co zrobi przeciwnik i no na pewno trzeba umiejętnie tutaj jakoś rozwinąć te figury. Ja nie wiedziałem do końca właśnie jak. Chciałem grać szybko, więc zagrałem goniec G5, wydawało mi się to naturalne, ale F6 i teraz pytanie, co robić? Być może mój kolejny ruch był niedobry, bo zagrałem goniec H4 i ten goniec tutaj stoi bardzo źle. F6 no jest ruchem odpowiedzialnym, osłabiamy przekątną, to daje o sobie oczywiście znać. Ja tutaj już nawet chwilkę zastanawiałem się, czy nie mogę zrobić jakiegoś i się pobawić, na przykład, nie wiem, skoczek E5 nie można zbić, bo wtedy goniec bije, bije, znaczy nie można, no, powiedzmy są takie motywy taktyczne, pozycja wcale nie musi być lepsza. No ale można pobić po prostu tutaj i skoczek G5, no mam po prostu figurę mniej, za chwilkę jest C6, obronienie skoczka, tu się nic nie dzieje. Także po tym goniec G5, F6, no muszę odejść gońcem, może trzeba było odejść albo na E3, albo na D2 i dokończać rozwój. Taki ruch jak goniec D2, potem hetman B3, wieża D1, wieża E1 może mi dać dość sympatyczną pozycję, taki długotrwały plusik. Ja zagrałem goniec H4 i ten goniec jest teraz jak drzazga w bardzo niesympatycznym miejscu, bardzo przeszkadza, nic nie robi, a często można go po prostu zaatakować i no jest zarzewiem jakichś tam konfliktów, które niekoniecznie będą mnie tutaj urządzały. Król H8, bardzo rozsądny ruch. Ja się spodziewałem tylko przestawiania gońca na F7, ale wcale tak nie trzeba zagrać. Po prostu przeciwnik odszedł, uspokoił pozycję i gramy dalej. Ja wieża E1, a przeciwnik skoczek F5. Po to zagrał król H8, żeby właśnie skoczkiem na F5 wyskoczyć. Znowu tego specjalnie nie zrozumiałem, wydawało mi się. Ja się skupiałem na planie C6, wzmocnienie, może przestawienie gońca na C7, a przeciwnik po prostu konkretnie tego gońca mi tutaj męczy. Zaczynają się jakieś motywy taktyczne, więc odszedłem gońcem, żeby on mi tam nie podwisał.
A przeciwnik C6. No i uzyskał bardzo normalną pozycję. Jest nacisk na pionka D4, jest ten pionek wyblokowany. Ja mam troszeczkę więcej przestrzeni, ale niestety wielkich konkretów tutaj nie ma. No i na dodatek przeciwnik poskoczek C5. Mi się wydawało, że ja tutaj realnie mam perspektywy, że zaraz zagram hetman B3, może uda mi się potem zbić i z takim silnym skoczkiem tutaj pressinguję. No a przeciwnik po prostu A5, bardzo fajny, uwalniający ruch i po hetman B3 bicie, bicie, wymiana, już nie kontroluje tej otwartej linii, bo przeciwnik mnie z niej wypędził i od razu ją zajmuje. Wieża staje na E8, muszę uważać, żeby tutaj czegoś nie podstawić. Oczywiście od razu chyba nic nie podstawiam, nawet jak zagram tak, chociaż no to jest oczywiście strach, ale no trzeba tutaj zawsze pamiętać, żeby tego mata nie podstawić. Tu mata akurat nie ma, właśnie dlatego to nie jest podstawka, ale nawet takie warianty mogą się tutaj źle skończyć, bo niewykluczone, że tu jeszcze jakaś taktyka jest. Oczywiście przeciwnik nie musi tutaj bić na D4, ale no, trzeba niesamowicie uważać, żeby tego nie podstawić. Ja tutaj już włączyłem troszeczkę tryb Mateusz, uważaj, żeby nie wpaść w tarapaty, bo to jest taka sytuacja, w której no, przeciwnik rozwiązał problemy debiutowe, ma atrybut w postaci izolowanego pionka, który tutaj może być słabością, dlatego pobiłem. Myślałem, że przeciwnik, prawdę mówiąc, pobije pionkiem, a on spokojnie bicie, bicie tak. No i właśnie w tej sytuacji zdecydowałem się na dość ryzykowny ruch, ale coś muszę robić, bo chciałbym wskoczyć wieżą, no ale jak wskoczę wieżą, to teraz już skoczek D4 działa, na bicie jest po prostu mat. Chciałbym coś zrobić z gońcem, ale co? No goniec B8 to jest jakiś ruch grubymi nićmi szyty. Goniec F4, żeby tego gońca jakoś poprawiać, to nawet G5, zaraz G4, można pionka znowu stracić, nie wiadomo czy tak chce. Więc z bólem serca zagrałem H3, żeby mieć to okienko dla króla. Teraz przeciwnik może pobić i nie wiem, prawdę mówiąc, jaka jest ocena tej pozycji. Wydawało mi się, że no może tutaj mieć jakieś długofalowe perspektywy, ale na całe szczęście gońce chyba się nie są w stanie rozegrać i trzeba jeszcze uważać, bo te moje skoczki akurat są niegłupie w tej pozycji, dlatego przeciwnik chyba bardzo, bardzo słusznie gra G5, żeby tutaj przygotować H5 i pressingowanie mojego skoczka. Ja zagrałem wieża A8 i on H5, bardzo konkretnie, kreując problemy. Problemy, które są spore, bo zauważcie, ja wieża A8 robiąc, zagroziłem biciem na B7, wieża jest niebroniona. Można zagrać tak, no ale wtedy, znaczy tak nie można zagrać, bo jest bicie tak i biję. To raczej nie przechodzi. Wydawało mi się, że tutaj raczej to jest słabe dla czarnych. Te dwa skoczek i goniec lepsze od wieży powinny być.
Także tutaj ta idea się pojawia. Można pobić i tego myślałem, że to może się wydarzyć, ale wtedy jeszcze jest cień wątpliwości, jak oceniać taką pozycję, bo chociaż może nie ma cienia, może po prostu tak, ale nie, właśnie na takie coś liczyłem wieża A7 i jak goniec idzie tu, no to trzeba wiedzieć, jak ocenić tę pozycję, czy ten mój pionek nie będzie niebezpieczny. Pewnie remis, ale no jeszcze są jakieś takie triki. Z drugiej strony czarne mogą ruszyć swoim pionkiem, no i bądź tu mądry. Ja nie wiedziałem, co tu się dzieje. Przeciwnik chyba też, ale no jego ruch H5 jest dużo lepszy. Dlaczego? No bo okazuje się, że poskoczek B7 jest bardzo konkretny wariant, po którym mogę nawet wpaść w tarapaty, czyli G4, bicie, bicie. Muszę skoczek H4 chyba, skoczek G3, muszę pobić. Na początku liczyłem skoczek D6, taki śmieszny wtrącony ruch, no ale to się chyba dobrze nie kończy, bo tutaj, tutaj, tutaj. No i już dalej nie liczyłem, ale bałem się, że tu po prostu jakoś przegrywam. No w najgorszym razie przeciwnik może powtarzać i jest remis. Natomiast jeżeli biję tutaj, no to jest bicie, tak. I właśnie tu nie byłem pewien, ale po pierwsze przeciwnik ma taki ruch i nie byłem pewien, co się dzieje po tym ruchu, bo na tak wydawało mi się, że jest w ogóle remis, że ja nie mam jak się obronić przed tym szachem i chodzę tutaj, a przeciwnik nie może tutaj stanąć z uwagi na widełki, ale odchodzi tak, no i nie może też zagrać tutaj, bo tutaj też straci tak śmiesznie albo wieżę, albo gońca na widełki, więc nie może na żadne te pole się chyba przemieścić i wydawało mi się, że to jest remis, ale oczywiście mogę się mylić, natomiast no też nie byłem pewien, jak oceniać taką pozycję, czyli tak, ja tutaj wtrącam szacha, tak, bicie, bicie, no to może być remis, ale bałem się grać taką pozycję z odciętym królem, więc po namyśle nieprzyjemnym, bo tu miałem 13 minut, a pomyślałem aż 6, zagrałem skoczek A4, bicie i po skoczek D4 zaproponowałem remis. Pozycja jest chyba prosto remisowa, przeciwnik bije, ja gram tak, przeciwnik gra tak, ja muszę pobić, tak, biję tutaj, no i jedyna jakaś próba dla przeciwnika to pójście na taką pozycję, ale wydaje mi się, że to jest raczej nietrudny remis. W każdym razie przeciwnik od razu na ten remis przystał. Także jeżeli nie znacie wyniku drugiej partii, no to mamy taki dreszczyk emocji. Oczywiście ten wynik sobie można sprawdzić, ale jak ktoś nie sprawdził, no to po pierwszej partii pół do pół, w całym meczu półtora do półtora i za momencik partia numer 4 w meczu, druga partia dogrywki, czarne mam. No i nie jest łatwo, nie jest łatwo, bo przeciwnik w tych trzech pojedynkach, dwóch klasycznych i w pojedynku szachów szybkich, no póki co bardzo dobrze sobie radzi i ja nie postawiłem mu problemów w ani jednym momencie. Jeśli podobała Wam się ta analiza, zachęcam do podniesienia łapki w górę, zachęcam do komentowania i przypominam o subskrybowaniu kanału. Do zobaczenia przy okazji kolejnego materiału, czyli partii numer 4, którą wrzucam już za chwilę.